Siemanko łowcy, piątek 9 czerwca, godzina 14, lecimy na ryby. Jadę z założeniem na 2 doby, jeżeli pogoda na to pozwoli, jeśli nie, to tylko jedna doba. Jak będę łowił, będę łowił inaczej niż ostatnio, niż praktycznie cały ostatni czas, ale to zobaczycie na filmie, zapraszam. Jako że na tej zasiadce nie mam łódki ani pontonu, będę łowił z rzutu. Pierwsza i podstawowa rzecz to jest wysondowanie w miarę dokładne dna. Dlatego marker, ciężarek. Wiem, przyczepicie się zaraz, że to nie jest ciężarek do markera, ale ja takich używam odkąd pamiętam. Nigdy nie kupowałem ciężarków do markera, bo dla mnie to jest tylko zwykła komercja. Wystarczy ciężarek 120 gram i przede wszystkim, żeby miał takie wystające kolce. Bo jeżeli będzie zielsko, jeżeli będzie dom zarośla, będę wiedział, bo to się na pewno tu osadzi. I to jest nic prostszego. Żyłka, marker, przez markera, pierwszy idzie marker. Później koralik gumowy i na końcu wiążemy ciężarek. I tak wygląda gotowy zestaw do markerowania. Na tej zasiadce będę łowił na w sumie 3 metody. Będzie metoda taka, będzie zwykły zestaw z kulką i z PV-ką i będzie zwykła mała metoda. Zobaczymy, co się uda złowić. Zapraszam na dalszą część. Zapomniałem Wam jeszcze powiedzieć, na wędce mam odznaczone 50 cm od rolki kołowrotka do taśmy przyklejonej na blanku. Zaraz zobaczycie, jak to funkcjonuje. Marker teraz wyszedł na powierzchnię. Zwijamy, żeby zszedł do dna.
I liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7, czyli na tej odległości mamy 3,5 metra. Napinamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A tutaj mamy 2,5 metra. Lekko nawet mogę naciągnąć. Także widzicie, jaka jest różnica. 3 metry dalej, bo mniej więcej obrót kołowrotka to jest metr. Czyli 3 metry dalej mamy metr różnicy głębokości. Zobaczymy bliżej. 4 i kawałek, czyli tu mamy 2 metry. Po 6 metrach wiem, że dno bardzo powoli idzie do góry i będę szukał teraz tego uskoku, gdzie jest z 2, 2,5, od razu ten uskok na 3. Czyli jak widać jest wypłycenie, dołek, wypłycenie. Ja zestawy postaram się położyć przed tym dołkiem, zaraz sobie dokładnie wymierzę, gdzie to się znajduje i będziemy kładli zestaw. Mamy już znalezioną górkę i jako że będę łowił tylko na jeden zestaw, dwa zestawy pójdą na metodę, także tam nie będę też za mocno sypał. Będę używał rakiety zanętowej, ewentualnie spomba. Spomb jest duży i jest do dużej ilości zanęty, także że na jeden zestaw tylko będę dawał naprawdę z pół kilo kukurydzy, z pół kilo peletu. Wystarczy mi w zupełności do tego rakieta. Rakietę jak zamontować, każdy wie. Nie będę dawał strzałówki. Ta żyłka, co jest 28, myślę, że jest to mała rakieta, także wystarczy. No i bierzemy się za szykowanie zanęty. Do wiaderka kilka kulek pociętych kaliguli.
Myślę, że taka garstka starczy na początek. Tnę na pół tylko. Do tego dwie puszki kukurydzy konserwowej zwykłej. Tak to wygląda. No i oczywiście tak jest, pelet. Pelet dość gruby. Około pół kilo peletu. Pomieszamy. Tak to wygląda. Nie dodaję żadnych konopi. Zadipuję to jeszcze i to będzie szło do wody. Nie będę ukrywał, że od 4 lat nie łowiłem z rzutu, dlatego na tej zasiadce będę łowił znaną mi metodą. To jest zwykły ciężarek centryczny, ten ma akurat 100 gram. Do tego przepon sztywny, bałwanek pójdzie. Druga metoda to jest metoda karpiowa, duża tak zwana. To oblepiamy zanętą. Tutaj krótki przyponik, do tego kuleczka. To tak opada ciężarkiem na dół, także tu kuleczkę się daje, to później stoi ładnie na tym. No i chyba teraz najbardziej znana metoda feederowa, chociaż wiem, że na karpiówki też to używają. To jest zwykła mała metoda. Ta ma akurat 50 gram, bo tak wziąłem, żeby... To będzie dla mnie taka wędka do zabawy. Do niej muszę tylko zmienić sobie żyłkę na 0,28. Do tych dwóch myślę, że zostawię żyłki jakie mam. No nic, będziemy próbować. A więc tak, do PV-ki idzie olej. To wszystko mieszamy. Nie chcę też dawać za dużo sypkiego, bo ogólnie będę nęcił dosyć grubo, tak jak sami wcześniej widzieliście. I tak przygotowane PV-eczki. Do tego zaraz doleję jeszcze trochę wody. Wymieszam, zrobię takie, żeby się kleiło, nadawało do foremki. I tak przez najbliższą dobę będę łowił. Na szybko Wam pokażę. Zestaw prosty, letkor. Przeciągam. Letkor przywiązuję do żyłki głównej. Szybko złączka, do której przyjdzie przypon. Przypon, tak jak mówiłem wcześniej, sztywny, na sztywnej plecionce. Ostatnie 3 cm będą ściągnięte otuliny. I tak będzie wyglądał zestaw do rzutu.
Mamy sobotę, godzinę 8. Nie nagrywałem wczoraj za dużo, bo bardzo intensywna integracja była. Zestawy wyrzuciłem wczoraj około godziny 17, były wszystkie w wodzie, zanęciłem spombem. Zaraz będę przerzucał, także Wam wszystko pokażę co i jak. Trochę bawiłem się metodą. Jak na razie pierwsza noc nie przyniosła efektów. Może dzisiaj w dzień coś się uda złowić, ale będę informował na bieżąco.
Po niespełna 20 godzinach ciszy na macie ląduje pierwsza rybka. Pierwszy sum około 120 cm, myślę, że około 10 kg. Skusił się na kaligulę, czyli na kałamarnicę. Jestem bardzo zadowolony, bo naprawdę jest duszno, burzowo. Nic się nie dzieje na całym łowisku, a jednak piękna ryba, niesamowicie silna, która wraca do wody. Po takie ryby się przyjeżdża na zgodę. Jedziemy dalej. Dobiega godzina 18, dobiega również koniec mojej zasiadki dobowej na zgodzie. Chciałbym zostać na jeszcze jedną dobę, ale pogoda na to nie pozwala, idzie już burza, także zaraz pakuję graty, żeby były suche. Udało się wypracować jedną rybkę, rybka wzięła znęconego, o dziwo, chyba nie wzięła na bałwanka, który stał po lewej stronie nęconego, a na metodę truskawkową, która stała po prawej. Na włosie była jedna kuleczka pop-up kaligula, także fajnie, sumik zapięty w dolną wargę. No nic, ja się zbieram. Przed nami duża wyprawa z Marcinem, także niedługo będzie z niej film. Jak Wam się podobają nasze filmy, dajcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco, kliknijcie subskrybuj. Wszystkie ważne informacje będziecie mieli w opisie tego filmu. I cóż, zapraszam na kolejną wyprawę, będzie naprawdę grubo.